Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony pewnemu preparatowi, który przetestowałam. Ktoś mi go polecił, jest stosunkowo bardzo, bardzo tani, jeżeli chodzi o preparaty do takich właśnie rzeczy. Za chwilę się przekonacie, o co chodzi. I powiem szczerze, że na początku nie wierzyłam w jego działanie, wręcz przeciwnie, byłam nastawiona pesymistycznie, negatywnie, z myślą taką, na pewno. Ale uwierzcie mi, że po obejrzeniu tego odcinka, jeżeli będziecie mieli podobne odczucia, to mimo wszystko poświęćcie te parę groszy, kupcie ten preparat, a później dajcie lajka pod tym filmem i komentarz, że naprawdę było warto, bo uwierzcie mi, że warto. Jak już wspominałam wcześniej, mam ogromny problem z kamieniem w wodzie. Nie dosyć, że osadza on się na różnych sprzętach, jak zmywarka, czajnik, to jeszcze na dodatek oczywiście niszczy krany, zlewy i wszystko bardzo nieładnie i nieestetycznie wygląda. Tak naprawdę, żeby było super pięknie, wow, musiałabym codziennie to czyścić, szorować. Natomiast nie jestem w stanie codziennie właśnie kranów czyścić różnymi preparatami. Poza tym no też im to nie służy, nie ukrywajmy, bo jednak to jest dość mocna chemia. W związku z tym raz w tygodniu staram się właśnie wyczyścić tutaj moje krany i zlewy pewnym preparatem, który stosunkowo, tak jak wspominałam, jest bardzo, bardzo tani, ale jego działania są niesamowite. Jak do tej pory nigdy nie miałam tak dobrego preparatu właśnie do tak zwanego kamienia i osadu, także podzielę się z Wami nim, a teraz pokażę, na czym dokładnie polega mój problem. Także kochani, oto jest mój zlew właśnie w łazience. I tak jak wspominałam, mam twardą wodę. Jeżeli zobaczycie tutaj, to niestety jest to właśnie już taki osad kamień. Zobaczcie, paznokciem mogę to zeskrobać. Natomiast ja już tutaj kran do tak naprawdę takim sprayem do szyb i tutaj ręczniczkiem wyczyściłam na tyle, na ile się dało. Niestety to wszystko, co tu dalej widzicie, to jest już osad i kamień. Tak samo jeżeli chodzi o tą tutaj zatyczkę. No tutaj nic więcej się nie da zrobić. Jeżeli chodzi o zlew, zobaczcie, jakie są brzydkie zacieki. To mimo, że ja wytrę to tutaj, zobaczcie, na sucho, to naprawdę nieładnie to wygląda. To wszystko właśnie jest ten osad i kamień od tej twardej wody. No ale jak już wiecie, jestem pedantką, która uwielbia mieć w domu czysto, uwielbiam dbać o swój sprzęt, o swoje mieszkanie. W związku z tym, no ten kamień, jeżeli chociażby mieliby przyjść do mnie goście, bardzo by mi przeszkadzał i doprowadzał do szału. W związku z tym już testowałam różne preparaty, które naprawdę skutkowały tym, że troszeczkę Polerowały tę nawierzchnię, która akurat bardzo ładnie się tutaj szybciutko ściera, nawet takim sprayem do szyb, bo jakby ta woda tu jest najkrócej i najmniej. Natomiast jeżeli chodzi już o miejsca, w których dłużej pozostaje, no to tak jak widzicie, jest to taki bardzo nieładny osad. I jeżeli chodzi o zlew, zlew robi się matowy, niefajny, woda tempo z niego spływa, zostają krople. W związku z tym potrzebowałam preparat, który naprawdę mi pomoże. Zobaczcie tutaj, to jest coś okropnego, widzicie? Słychać, że ja muszę to skrobać. To samym sprayem do szyb i jakby chusteczką tutaj nie zejdzie. Przygotowałam tutaj szczoteczkę, którą za chwilkę tutaj postaram się przeczyścić to, ale najpierw poleję tym magicznym preparatem. Preparat jest bardzo mocny, ale ma też zabezpieczenie, moi drodzy. Ma zabezpieczenie przed dziećmi, dlatego chwileczkę muszę tutaj go otworzyć, więc i tak wiecie, taką mocną chemię trzeba trzymać naprawdę z dala od dzieci. Jeżeli macie małe dzieci, no to ten preparat jest bardzo, bardzo silny, bo jak radzi sobie z takim kamieniem, to musi być silny. W związku z tym, tak jak mówiłam, nie stosuję go codziennie, no bo wiadomo, tutaj też mam córkę, gdzieś mogłaby po prostu dotknąć, nie wiem, nawet kiedy myję zęby i po prostu to nie byłoby dla niej zdrowe. Także kochani, ja leję tym preparatem. To jest taka niebieska, lekko gęstawa konsystencja. Zobaczcie, leję tutaj właśnie o, żeby i tutaj też nalejemy. Zobaczcie, co się robi. W tym miejscu, gdzie jest kamień, zaczyna się tak pienić. Mam nadzieję, że to widać <laughs> na filmiku dobrze, bo ja tutaj widzę. Zaczyna się to pienić. I generalnie, kiedy chcę na szybko, a zresztą zobaczcie, tutaj już spłynęło. Widzieliście? Tu był kamień, tu był ten osad, a już po samym po prostu polaniu ten osad znikł. Jeżeli chodzi właśnie tutaj o to, to robi się tak samo. Zobaczcie. Kamień po prostu się zmniejsza, roztapia się. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś taki preparat, czy udało Wam się dostać w sklepie. Jeżeli tak, to zapewne był bardzo, bardzo drogi, bo mi się też zdarzyło, ale były bardzo drogie i przede wszystkim też nie działały tak szybko. Zobaczcie, jak on pięknie rozpuścił ten kamień. I teraz zobaczcie. Ojej, bo mi się chyba na szczoteczkę tutaj troszkę nalało. Bardzo, bardzo niedobrze. I teraz zobaczcie, ja wezmę chusteczkę i przetrę. Widzieliście? Kamień po prostu zniknął. W miejscu, w którym był, został taki jaśniejszy ślad.
Ja zobaczę, czy jakbym wzięła to szczoteczką, czy to bardziej zniknie, wyrównam ten jakby koloryt, wiecie, wypoleruję. Ale widzieliście, ja skrubałam to paznokciem i to dopiero schodziło. A zobaczcie teraz, to po prostu zeszło. Najlepiej róbcie to w rękawiczkach, ja akurat teraz ich nie założyłam, no ale ten preparat jest bardzo silny, także starajcie się gołymi rękoma nie czyścić, jeżeli macie taki sam problem jak ja, że ten kamień jest naprawdę u Was okropny i trzeba go czyścić. Zobaczcie, tutaj zszedł. Tak samo tutaj, zobaczcie, jak on się pięknie rozpuścił, mamy piękny kran. I tutaj, żeby Wam zademonstrować, że nie trzeba nawet tą szczoteczką czyścić, puszczę teraz wodę. I zobaczcie, co się stało. Tu wszystko pięknie nam się po prostu zaczęło schodzić. No oczywiście jest jeszcze tutaj, widzicie, tu jest widocznie ten kamień silniejszy, także jeszcze tutaj został, ale dosłownie wszystko zaczęło się rozpuszczać. Zobaczcie, ja tą szczoteczką, zazwyczaj też robię to gąbeczką, no ale teraz, tak jak widzicie, nie mam rękawiczek, także staram się tutaj ten kawałek Wam pokażę, resztę wyczyszczę jakby już sama, ale na własne oczy to jest po prostu filmik nakręcany bez żadnych przerw. Widzicie, jak on szybko działa i że działa od razu, jak pięknie tutaj, zobaczcie, rozpuścił wszystko. Możecie cofnąć sobie do początku filmiku i zobaczyć, co tutaj było, a co jest teraz. Możecie zobaczyć, jak tu pięknie to wyczyścił, tak? Ja jeszcze tutaj troszkę tak przeczyszczę, bo jakby rzeczywiście jak zszedł ten kamień, to zostało takie, słuchajcie, taka plamka w tym miejscu. I zobaczcie, ja naprawdę jeszcze nie szorowałam, na razie tylko polałam, a już pięknie ten kamień się zaczął rozpuszczać i ten osad. To jest coś niesamowitego. Naprawdę, jeżeli macie w domu preparaty, które tak samo działają i są bardzo tanie, no to jesteście szczęściarzami. Ja ten preparat odkryłam niedawno. Natomiast kochani, wiecie, że ja wszystko, co Wam tutaj pokazuję, pokazuję na żywo, nie kłamię. Mówię wprost o tym, jak to działa na mnie. Dlatego tym razem ogromna prośba. Dopiero kiedy będzie 100 łapek w górę, powiem Wam i napiszę w komentarzu pod spodem, jaki to był preparat. Jeżeli męczycie się z kamieniem i macie już dość swoich zakamienionych zlewów, łazienek, nawet sedesów, to po prostu musicie dać łapkę w górę, a ja w zamian, w nagrodę za to, że się tak pięknie udało, powiem Wam, jaki to jest preparat. Tu jest, pokażę Wam jego buteleczka. O, to jest taka buteleczka z takim koreczkiem. Tyle, ile mogę Wam zdradzić. Jeżeli uda Wam się odgadnąć, jaki to preparat, to super, ale Jeżeli chcecie się dowiedzieć, to musicie, nie wiem, udostępnić gdzieś filmik, polecić komuś, żeby można, więcej osób po prostu się dowiedziało o tym, jakie rzeczy testuję, jak naprawdę Was nie nabieram, tylko szczerze tutaj pokazuję, co się dzieje u mnie, jakie rzeczy testuję, jak one naprawdę działają. To nie jest żadne kłamstwo. Zobaczcie, kochani, zobaczcie, co tu się dzieje. Naprawdę ten kamień został rozpuszczony. Pokazywałam więcej z tej strony, więc może teraz też zrobię, że pokażę Wam z tej, żebyście nie powiedzieli, że może tutaj coś kłamię. Tak jak mówiłam, no nie wzięłam teraz rękawiczek. No mam nadzieję, że nic mi się nie stanie, ale naprawdę cofnijcie sobie odcinek do początku, w jakim stanie była ta zatyczka, jaki miała kolor. Zobaczcie, ona jest gładziutka. Teraz zobaczcie. Tu już nie ma co skrobać, jest przezroczysta, wszystko pięknie widać. Tak samo tutaj, zobaczcie, ja tylko tak naprawdę polałam i wszystko zaczęło się rozpuszczać. To jest niesamowite, nie muszę nic skrobać, tak naprawdę tą szczoteczką tylko teraz zbieram ten preparat i nic więcej. On już po samym polaniu i teraz go zmyciu, nie trzeba było nic szorować, sam rozpuścił ten osad. Ja jeszcze za chwilkę Wam pokażę zlew, tak samo tutaj wyczyściłam. Chcę tu za chwilkę wytrzeć bardziej na sucho, żeby Wam pokazać, jak to super zadziałało. Żebyście widzieli tę jakby no reakcję tego preparatu na mój zlew, bo piana tu jednak troszeczkę zakrywa pewne rzeczy, także ja już sięgam po kolejne tutaj ręczniczki, wycieram na sucho zlew. Niestety troszkę mi się też tu nachlapało. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. Zobaczcie, naprawdę to wszystko dzieje się naprawdę. Ten preparat jest rewelacyjny. Koniec z szorowaniem naszych kranów i zlewów. Koniec. Lejemy preparat i zobaczcie, tak naprawdę nie wiem, czy minęło kilka sekund i wszystko się pięknie rozpuściło. Mamy piękny, zobaczcie, piękny zlew. Zobaczcie, jaki on jest gładziutki i więc teraz woda może po nim pięknie spływać. Tu dalej wyżej nie robiłam jeszcze i jest, widzicie, taki tępy, a tutaj nie. Tutaj jest już pięknie po prostu wyczyszczony, gładziutki. Tak samo to jest piękne, czyste. I tutaj nasz kran. Zobaczcie, tu już nic nie ma.
A można się przejrzeć. Także kochani, zostawcie łapkę w górę, podajcie film dalej, a ja w zamian za to powiem Wam i zdradzę, jaki to jest niesamowity preparat, nazwę i gdzie można go kupić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, a ja już z racji tego, że jest sobota, jutro niedziela, mam wolne, wszystko wyczyszczone, posprzątane, bez szorowania i zlew jak nowy. Pa!